Dzień dobry Państwu, zapraszam na takie symboliczne przekazanie nowego aparatu pod tytułem tomograf komputerowy do użytku w naszym szpitalu. Jest to nowe urządzenie kupione z programów unijnych. Więcej na ten temat powie dyrektor Janek. Witam zaproszonych gości, witam media, witam panią doktor, która też parę zdań powie na temat, jakie są możliwości tego aparatu i co dzięki temu możemy się dowiedzieć o chorym pacjencie, czy, czy domniemanym chorym pacjencie.
Aparat, który został zainstalowany w tutejszej pracowni w naszym szpitalu, jest jednym z najnowszych typów aparatu do diagnostyki obrazowej, służących do wszelakich rodzajów badań, czy urazowych, czy przebiegu monitorowania różnego rodzaju chorób. Różnica podstawowa pomiędzy aparatem, który był tutaj zainstalowany poprzednio, jest to, że ten ma o wiele więcej funkcji, możliwości rekonstrukcyjnych, ograniczenie czasu badania, ograniczenie dawki, co jest bardzo cenne dla pacjenta, ponieważ na jego narażenie na promieniowanie radiologiczne jest zdecydowanie mniejsze. Mamy możliwości obrazowania wielopłaszczyznowego, wykonywania różnego typu rekonstrukcji, które na poprzednim aparacie nie można, których nie, nie można było realizować. Mam nadzieję, że ten aparat będzie służył wszystkim pacjentom naszego powiatu oraz powiatów sąsiednich. Rekonstrukcje, które tutaj wykonujemy, potem razem nagrywane na płycie z całością badania, są przekazywane razem z wynikiem badania do innych placówek, innych pracowni, tam gdzie pacjent będzie miał kolejne badania do oceny porównawczej. I dlatego też jest to bardzo cenne, ponieważ obrazy wykonywane w czasie skanowania akurat tym aparatem mają na tyle dużą moc diagnostyczną, że jesteśmy w stanie zinterpretować o wiele więcej jednostek chorobowych i o wiele więcej zmian w organizmie w porównaniu do aparatu, który tutaj poprzednio był.
Zakup został sfinansowany z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Opolskiego na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. Dofinansowanie do tego zakupu wynosiło milion złotych, wartość samego aparatu blisko półtora miliona. Jest to aparat marki G E, szesnastorzędowy. Tak jak pani doktor wspomniała, no jeden z najnowocześniejszych, ja już się w tej kwestii wypowiadać nie będę, autorytet się wypowiedział.
Ja tylko może powiem, bo skończyliśmy taką dość dużą perspektywę finansowania w ochronie zdrowia. Od dwa tysiące siedemnastego do dwa tysiące dwudziestego roku łącznie szpital pozyskał łącznie blisko siedem i pół miliona złotych z projektów unijnych. Łączna wartość wszystkich projektów to blisko dziewięć i pół miliona, z tego wartość dofinansowania właśnie siedem i pół miliona złotych.
Szanowni Państwo, ochrona zdrowia i szpital powiatowy od wielu lat i nadal jest zadaniem priorytetowym dla zarządu powiatu, dla Rady Powiatu. I oprócz tego, że dzisiaj widać, jak wygląda ten szpital, jego standaryzacja, jego unowocześnianie, również dla nas jest bardzo ważna diagnostyka. Ona jest uzależniona nie tylko od dobrej kadry medycznej, którą niewątpliwie mamy, ale również od sprzętu, który jest niezbędny do diagnozowania. Ja wierzę, że ten tomograf pomoże wielu mieszkańców, mieszkańcom i do tego ma służyć. Dlatego bardzo dziękuję również dyrekcji całej i personelowi szpitala za to, że dbają i zabiegają również o środki zewnętrzne, bo gdyby nie dofinansowania czy unijne, czy, czy nawet krajowe, trudno by nam było zaopatrywać się w taki sprzęt. Także składam podziękowania na, na ręce dyrekcji, pana dyrektora Janyka, pana dyrektora Jakubowskiego i pana dyrektora Szymańskiego za starania, za realizację tych projektów i za to, że dzisiaj możemy mówić, że nasi mieszkańcy, mieszkańcy powiatu głubczyckiego na pewno tutaj w tym szpitalu znajdą odpowiednią pomoc. Dziękuję.
To na tym byśmy zakończyli tą oficjalną część. Zapraszam na ciastko, herbatę, kawę do gabinetu.